Każdego dnia, świadomie albo nieświadomie, programujemy się, programujemy naszą podświadomość. I to ona kieruje naszymi myślami, emocjami, decyzjami, które w rzeczywistości kształtują nasze życie. Jeśli te nasze wewnętrzne przekonania są wypełnione ograniczeniami, lękiem, brakiem wiary w siebie, to zupełnie nieświadomie tworzymy życie, które odzwierciedla te blokady na zewnątrz, a my nie wiemy, o co chodzi. Ale gdy zaczniemy świadomie wybierać nasze myśli i uczucia, możemy przeprogramować podświadomość tak, by działała zgodnie z tym, czego na poziomie chcemy. Na sukces, na obfitość, na spełnienie. I afirmacje są jednym z potężniejszych narzędzi, tak ogólnie dostępnymi do transformacji wewnętrznej. Powtarzane stale, regularnie, stają się nową prawdą, która zaczyna kształtować Twoje życie. To nie są zwykłe słowa, to deklaracje mocy, deklaracje Twojej nowej prawdy, które stopniowo zmieniają Twój sposób myślenia, postrzegania świata, Ciebie, życia. Zmieniają wibracje i codzienne doświadczenia. Wypowiadając te zdania, potwierdzasz swój nowy wybór, swoje nowe życie, swoją nową wewnętrzną tożsamość. Gotowa? Przed rozpoczęciem afirmacji zachęcam Cię do tego, żebyś wzięła kilka głębokich oddechów i pozwoliła swojemu ciału się rozluźnić. Jeśli oczywiście możesz, to zamknij oczy i skup się na swoim wnętrzu, jednak nie jest to wymagane. I poczuj, jak każda afirmacja zapada w Twoim sercu, w Twoim umyśle i zaczyna emanować z Ciebie nową, wysoką energią przepływu. I zaczyna emanować z Ciebie nowa, wysoka energia przepływu. Pamiętaj, że to Ty jesteś twórcą swojego życia. Twoje myśli mają moc. Twoja energia jest kluczem. Teraz jest moment, abyś zaczęła świadomie kierować swoją rzeczywistością. Przygotuj się na głęboką transformację. Teraz wejdźmy razem w przestrzeń świadomego kreowania. Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę.
To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie. Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą. Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę. To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie.
Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą. Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę. To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie. Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą.
Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę. To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie. Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą. Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę.
To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie. Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą. Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę. To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie.
Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy, niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą. Jestem bogactwem. Jestem przepływem. Pieniądze mnie kochają, uwielbiają, trzymają się mnie, mnożą się przy mnie. Codziennie patrzę na swoje konto bankowe z intencją wzrostu. Błogosławię siebie bogactwem. Błogosławię moją firmę bogactwem. Błogosławię moich klientów bogactwem. Ludzie uwielbiają płacić mi za moją pracę. To, co robię, jest magnesem dla idealnych klientów, dla pieniędzy. Pieniądze płyną do mnie z łatwością stale. Kreowanie bogactwa w moim życiu wydaje się takie łatwe i bezwysiłkowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale ja mam zawsze więcej pieniędzy, jakbym z każdym oddechem się bogaciła. Zawsze mam pieniądze szybciej i więcej niż potrzebuję. Pieniądze płyną przeze mnie, do mnie, ode mnie i wokół mnie. Jestem kanałem bogactwa. Jestem źródłem mojego bogactwa. Kocham obracać pieniędzmi. Jestem stale na fali przepływu. To naturalne, że mam więcej pieniędzy niż mogę sobie nawet wyobrazić. Pieniądze mnie uwielbiają. Ja uwielbiam pieniądze. Tworzymy wspaniałą relację pełną wdzięczności. Pieniądze przy mnie stale są i są i są i nigdy się nie kończą.
Żyję życiem marzeń. To jest to, kim jestem już teraz. I weź głęboki oddech i poczuj, jak te afirmacje wnikają w Twoją podświadomość i zmieniają Twoją energię. Zaakceptuj swoją nieograniczoną moc i pozwól sobie na życie pełne harmonii, sukcesu, miłości, obfitości. Niech te pozytywne sugestie i uczucia towarzyszą Ci każdego jednego dnia, w każdej jednej chwili, przynosząc stale pozytywne zmiany w Twoim życiu. Pamiętaj, aby w ciągu dnia pielęgnować ten stan głębokiego spokoju i pewności, że to, czego pragniesz, pragnie Ciebie i zmierza do Ciebie w każdej minucie Twojego dnia. Jesteś gotowa na nowe wyzwania, na nowe doświadczenia i na sukcesy. Gratuluję. I cieszę się, że mogłam dzisiaj tutaj z Tobą być. Jeśli te afirmacje były dla Ciebie wartościowe, pomocne, zostaw proszę łapkę w górę, komentarz, udostępnij dalej. W ten sposób pomagasz mi rozwijać ten kanał i tworzyć nowe, wspierające Cię treści. A jeśli chciałabyś wejść na wyższy poziom kreacji, manifestacji życia marzeń, zwiększenia finansów, rozwoju biznesu, to zapraszam Cię do jednej z moich społeczności, do Klubu Diamentów lub Momentum, przestrzeni, gdzie marzenia stają się faktem. Link znajdziesz w opisie. Jeżeli preferujesz indywidualne podejście, zapraszam Cię na sesję 1 na 1, mentoring prywatny, które przynoszą szybkie i trwałe efekty. Napisz do mnie na zmiana@urszulajaworska.com lub umów się na konsultację. A dla tych, co mnie nie znają, nazywam się Urszula Jaworska i specjalizuję się w pracy z podświadomością, pomagając kobietom kochać siebie bardziej, cenić wyżej, zarabiać więcej. Pomagam im osiągać sukces i finanse poprzez hipnozę. Uczę, jak zmieniać swoje życie poprzez zmianę wzorców myślenia. Z najlepszymi życzeniami dla Ciebie. Urszula.